W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami wszystkimi. Trzecia środa tego miesiąca dla naszej wspólnoty ruchu Wojowników Maryi to wieczór, kiedy przeżywamy spotkanie regionalne, formacyjne. Chcemy zaprosić do środka naszego życia Pana Boga, który nieustannie karmi nas swoim słowem, ciałem i przenajświętszą krwią. Oby nasze ciało stało się Jego Bożym ciałem, przygotowując się do jutrzejszej uroczystości, ale także dusza nieśmiertelna, żeby napełniała się Bożą łaską w doświadczeniu przyjęcia także tego, co trudne, co bolesne, co nas spotyka w życiu, z czym sobie nie radzimy. O tym wszystkim powiedzmy dzisiaj Jezusowi i prośmy Go, aby przebaczył nam wszystkie grzechy. Panie, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Chryste, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Panie, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się.
Boże mocy ufających Tobie, bez Ciebie nic nie możemy uczynić. Wysłuchaj nasze błagania i wspomagaj nas swoją łaską, aby nasza wola i nasze czyny były poddane Twoim przykazaniom. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z, dru- z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, kto skąpo sieje, ten i skąpo zbiera. Kto zaś hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Każdy niech przeto postąpi tak, jak mu nakazuje jego własne serce, nie żałując i nie czując się przymuszonym. Albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg. A Bóg może zlać na was całą obfitość łaski, tak byście mając wszystkiego i zawsze pod dostatkiem, bogaci byli we wszystkie dobre uczynki, według tego, co jest napisane. Rozproszył, dał ubogim, sprawiedliwość Jego trwa na wieki. Ten zaś, który daje siewcy ziarno do zasiewu i chleb do jedzenia, dostarczy również wam ziarna i rozmnoży je i zwiększy plon waszej sprawiedliwości. Wzbogaceni we wszystko będziecie pełni wszelkiej prostoty, która składa przez nas dziękczynienie Bogu. Oto Słowo Boże.
Błogosławiony ten, kto służy Panu. Błogosławiony ten, kto służy Panu. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Błogosławiony ten, kto służy Panu.
Dobrobyt i bogactwo będą w jego domu, a jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. On wschodzi w ciemnościach jak światło dla prawych, łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Błogosławiony ten, kto służy Panu. Rozdaje i obdarza ubogich, jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie jego potęga. Błogosławiony ten, kto służy Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi, po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę.
Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie. Dokładnie taką samą Ewangelię słyszeliśmy ostatnio w Środę Popielcową. Dzisiaj kolejna środa dla naszej formacji bardzo ważna, bo w jakiejś mierze przed wakacjami próbuję podsumować naszą obecność przy Panu Bogu, ale też i ze sobą. Święty Paweł nas nie oszczędza i powiada już w pierwszym zdaniu: kto skąpo sieje, ten i skąpo zbiera. Chytry traci dwa razy. Może właśnie w kontekście jałmużny, czyli tego dzielenia się tym, co mam, warto sobie zrobić rachunek sumienia, jak wygląda moje przywiązanie do dóbr materialnych. Myślę, że też w tym kontekście <clears throat> warto zadać sobie pytanie, jak odnoszę się do osób, które są moje. Kwestia zazdrości, także kontakty, które mam z różnymi ludźmi w pracy, w miejscach, gdzie żyję, gdzie się spotykam z ludźmi, nawet chwilowo. Czy jestem człowiekiem, który tak jak Jezus spogląda z miłością? W tym dzieleniu się takim pięknym przewodnikiem jest święty brat Albert. Wczoraj obchodziliśmy tutaj uroczystość odpustową. Chciałbym was zaprosić, żebyście właśnie spoglądając na to, co mamy i kogo mamy, wzięli sobie za wzór to, że mamy takiego wspaniałego orędownika, który otrzymał już swoją nagrodę.
Tą nagrodą jest bycie z Panem. Dlatego w tym naszym obdarowywaniu, w tym naszym dzieleniu się też tym, kogo mamy i co mamy, chciejmy być hojni. Czasami są takie sytuacje, kiedy człowiek kogoś sobie przywłaszczy i tworzy się taka niezdrowa, wręcz głupia zazdrość. Myślę, że tutaj mamy dużo do zrobienia. Kolejny aspekt to modlitwa. Tak się składa, że w naszej parafii od poniedziałku przeżywamy takie rekolekcje, które są poświęcone pogłębieniu wartości i owocności adoracji Najświętszego Sakramentu. Te rekolekcje są wpisane w, w codzienny, codzienne nabożeństwo do Najświętszego Sakramentu, ale warto właśnie w kontekście dzisiejszej Ewangelii popatrzeć, czy moja modlitwa nie jest skąpa. Czy jak jestem przed Panem, to nie wyliczam, nie spoglądam na zegarek. Jutro będzie takie piękne rozważanie. Myśmy tego nie planowali jakoś specjalnie. Dopiero jak otworzyłem kalendarz, popatrzyłem na każdy dzień, tak właściwie na chybił trafił przypisany. Jutro będzie, czy właśnie nie żałujesz Panu Bogu czasu? Ile czasu przeznaczam na inne rzeczy? Praca, rozrywka, telefon, spotkania z ludźmi, telewizor. A ile poświęcam dla Pana? Ile poświęcam dla moich bliskich, żeby ich zbliżyć do Pana Jezusa? Jak tutaj przedwczoraj był festyn parafialny, to późno w nocy dostałem takiego es em es-a od kogoś tutaj z bloku. To jest wartość tego, żeby proboszcz udostępniał swój osobisty numer telefonu. I ktoś tam mi pisze, tak trochę śmiesznie, dziękuję proboszczowi, że apelem jasnogórskim przypomniał mi, żeby się modlić wieczorem.
I ostatni post. Post to przede wszystkim poskromienie swojego ciała. Kiedy jutro poniesiemy Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, kiedy będziemy na Niego patrzeć, to uzmysłowimy sobie, że robimy to ciałem. Staliśmy się ciałem w naszych mamach od początku, od kiedy złączyły się dwie komórki mamy i taty, powstaliśmy dzięki aktowi stworzenia, który otrzymaliśmy od Stwórcy. I od tamtego momentu w nasze życie, można powiedzieć, tę duszę nieśmiertelną otula ciało. Co by zrobiła dusza bez ciała? Gdzie by się uwięziła? Ale i samo ciało nie jest w stanie sobie poradzić, bo przychodzi cierpienie, przychodzi doświadczenie trudności i człowiek nie jest w stanie odpowiedzieć sobie na te pytania, w sumie podstawowe, ale gdzieś tam kończy się ta granica. Potrzebujemy interwencji z wysoka. Bądźmy także i tutaj hojni w tym obdarowywaniu naszego ciała dobrem, które pochodzi od Boga. Mam tu na myśli troskę o ciało, o zdrowie. Także o to, żeby zwrócić uwagę, czy czasami moja przyjemność, to, z kim się spotykam, to, jak rozmawiam, to, do kogo idę, to, czego dotyka moje ciało, czy to nie gorszy, czy to mnie nie niszczy, czy to mnie nie przetrąca, czy się tego nie wstydzę. Modlitwa, post i jałmużna dzielone z innymi sprawiają, że nasze serce się rozpiera. Jest gotowe, żeby się gorliwiej modlić, żeby się dzielić jak chlebem, ale także, żeby się umartwiać. Wszystko na chwałę Boga.